Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj będzie sałatka z serii tych dobrych, zdrowych, fajnych sałatek. Ja bardzo lubię sałatki, często je robimy, na kolację po prostu jemy. Dzisiaj Ci zaprezentuję sałatkę detoks z kalafiorem i cieciorką. Bardzo fajny przepis, fajnie się robi, szybko, smak super, także naprawdę bardzo Ci polecam. Do tego chcę Ci pokazać, jak prosto tą sałatkę sobie można zrobić. Przepis już mam ustawiony, dajemy 50-60 gramów awokado pokrojonego w kawałeczki. Do tego 50 gramów oliwy z oliwek. Teraz dajemy dalej. Soku z cytryny, tak 65-80 gramów. Teraz do tego 30 gramów syropu z agawy czy klonowego, ale ja dam po prostu miód. Teraz do tego troszeczkę pieprzu. I dajemy dalej. I teraz będzie miksowanie 20 sekund. Trzeba było ten dressing z awokado sobie przełożyć do miseczki. Przełożyłam, <laughs> tak nie za wiele widać, ale bardzo fajny w smaku i to można używać go do wielu różnych sałatek, takich, które sama przygotowywujesz właśnie, a wzbogacić tym awokado. Bardzo fajny w smaku to jest. I dalsza część przepisu. Trzeba było wlać tutaj litr wody, już wlałam. Do tej wody dajemy łyżeczkę soli. Dajemy teraz koszyczek. A do koszyczka damy ciecierzycę. Ciecierzycę trzeba było wcześniej sobie namoczyć. Oczywiście ja to zrobiłam wczoraj. Pokażę Ci jeszcze, jak ta ciecierzyca wygląda. To są takie kuleczki, bo może nie każdy wie, o co chodzi. Można się pomylić czasami z soczewicą. Ja długo nie mogłam właśnie rozróżnić tych dwóch ziarenek, nazwy, które się nazywa jak. I tyle. I 45 minut będziemy teraz po prostu tą soczewicę parować. Ciecierzyca się uparowała. Teraz wyciągamy koszyczek za pomocą kopystki, odcedzamy i przekładamy sobie do innego naczynia. Teraz Thermomix muszę umyć, będziemy dalej robić. Teraz w przepisie było, żeby sobie pokroić liście mięty i liście pietruszki, ale ja mam to mrożone, już pokrojone, więc pomijam ten krok. Więc dajemy dalej, dalej, dalej i teraz 400 gramów kalafiora pokrojonego na kawałeczki. 80 gramów marchewki, 110 gramów kwaśnego jabłka, 50 gramów selera naciowego pokrojonego na kawałki. No i tyle. I teraz to będziemy wszystko kroić 5 sekund. W 5 sekundach nam się to wszystko pięknie rozdrobniło. Tak to wygląda.
Teraz dodajemy tą rozdrobnioną natkę pietruszki razem z miętą. Ten przygotowany wcześniej dressing do środka. Tu jeszcze ukryta reklama kopystki. Ona jest świetna do wyciągania rzeczy właśnie z misek, z talerzy, z garnków. Idealnie, fajnie wszystko tutaj ona ściągnie, bo jest tak fajnie wyprofilowana, ona jest miękka, super, naprawdę warto ją używać nawet poza Thermomixem. I dajemy teraz też tą ugotowaną naszą ciecierzycę. I teraz będziemy mieszać razem z kopystką. Podczas mieszania kopystkę trzeba wspomóc, bo dużo tego. I 25 sekund. I gotowe. Bardzo fajna, warzywna sałatka. Tak to wygląda. Szybka akcja. Najdłużej to schodzi gotowanie po prostu tej ciecierzycy, bo tak to wszystko to jest bardzo fajne i szybkie. No i teraz do lodówki, żeby się troszeczkę przegryzła i smacznego, można wcinać.